Święta Maria Matko Boża, święta za za nami grzesznymi, Teraz teraz Matko Boża, śmierci naszej Amen. Boża, święta Maria Matko Boża, nami święta z Tobą, Boża, święta między Matko Boża, święta Maria Matko święta Maria Matko święta się Matko Boża, Zdrowaś Maryjo, łaski pełne bądź z Tobą. Błogosławionaś Ty między niebiostami i błogosławiony ozad żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełne i